Cześć, witajcie w kolejnym poradniku, jak dodać intro do własnego filmu. Najpierw pobierzcie Bandicoot do nagrywarki Bandicam. Widzicie, do tej nagrywarki. Po czym wchodzimy w Bandicam, Bandicoot i patrzcie. Czekamy, czekamy. I patrzcie. Mamy tutaj połącz. To jest, to jest moje ten, to jest moje ten. No, jak to się mówi. Intro i tu mój film. Naciskam najpierw film, ale najpierw potrzeba usunąć, bo źle go zrobiłem. Najpierw naciskam moje intro, potem mój film. Otwórz. I patrzcie. Jeszcze raz, odtąd zacznijmy. Podnoś. No widzieliście? I tak mamy, nie? I tu mam tak, tak i tak dalej. Tu cofniemy, mamy ten, tu cofniemy, macie, widzicie? Jak zapisać? Naciskamy X. No i chyba... Nie, tu nie zapisujemy. No i tak nam wychodzi. Mamy tu start, to wszystko. No i tu mamy ten, tu nam film i naciskamy start. Jak macie niezarejestrowany, to próbuj niezarejestrowany Bandicoot. Nam tak wychodzi, tylko że ja nie muszę, bo już mam. Dobra, widzicie. Jeśli wam się uda, no to jest dobrze, nie? Najpierw wchodzimy tak tu, czyli w internet, gdzie on mam? Kurwa, bo już tak się mulę. Internet. Tak się mulę. Ban d i cud Video Tutorial and Split Software albo Bandisoft, albo Bandisoft takie. A ja wejdę na razie tu. Nie? I patrzcie, mam tutaj install success, znaczy ja to pobrałem. I tu będzie do pobrania to, naciśnijcie download. I patrzcie, są takie rzeczy, inne, nie? No, już nie wiem, czy w komentarzu dam radę napisać u was. Ba o, patrz, od razu to jest nagrywarka, Bandicoot, Bandizip, takie inne, o, Facebook, Twitter. I dobra, jak wam się ten filmik spodobał, to dajcie lajka lub coś innego. Patrzcie, tu też jest Bandicam, tu Bandicoot. To właśnie z Bandicam i Bandicoot potrzebne, żeby tak robić z tymi filmami. Ale Bandicam pobrać, już wam mówię. Piszcie bam,
Bardzo.
Bandicam, do, do, no Bandicam macie auto, coś tam, coś tam, nie? Wchodzicie.
I macie tutaj tą nagrywarkę.
A mnie to nie obchodzi,
I patrz to. I tutaj macie zara Dowland.
No nic nie mówi, a, a
I teraz macie tutaj gdzieś Dowland powinniście mieć. Tak, tu jest Dowland, zapraszam. Patrzcie. Nie, sam nie wiem, gdzie jest Dowland, ale powinniście gdzieś znaleźć.
Ale że się codziennie.
Chyba od nowa kartę. Bandicam Dowland.
Ona dzisiaj dopiero pół do trzeciej, po trzeciej
Czekajmy, czekajmy, bo mam net. Dobra, i Bandicam Free. I patrzcie, tu macie Dowland. To co, co ja mam? Macie tu kamerkę, co mnie będzie widać. Co ja nagrywam, inaczej nie widzicie? To właśnie jest takie coś, co możemy nagrać. O, jest komentarz, napiszę. No, widzicie? Cześć, nara, pozdrawiam, gost.